Za chwilę przed wami osoba, która odpowie na pytanie, czy wasze reakcje, czy moje reakcje mają znaczenie. A tą osobą jest profesor Jacek Pyżalski z Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu, autor licznych międzynarodowych i krajowych badań dotyczących m.in. pedagogiki. Ja szczególnie wam polecam, bo jest tam mnóstwo danych, które możecie podrzucać też swoim rodzicom, takie badanie EU Kids Online. A poza tym Jacek jest członkiem Komitetu Nauk Pedagogicznych Polskiej Akademii Nauk, członkiem Zespołu do Spraw Przeciwdziałania Uzależnieniom Behawioralnym i świetnym mówcą, dużo lepszym niż ja przedstawiaczem, więc zapraszamy. Wielkie brawa, Jacek Pyżalski.
Dzień dobry, ja w ogóle muszę przestrzec przed dwoma rzeczami. Ja się zastanawiałem, czy moje wystąpienie jest dla każdego, a to nic nie jest dla każdego, bo jesteśmy różni. To mogę powiedzieć, że to jest najbardziej wystąpienie dla tych z Państwa, z Was, którzy lubią się zastanawiać nad sobą, nad swoimi reakcjami, skąd się coś bierze, dlaczego zachowałem się tak, a nie inaczej. No nie każdy się zastanawia. Są tacy, co się nie zastanawiają, to pewnie dla nich trochę mniej to wystąpienie. Ale jest jeszcze powód drugi, dla którego to jest dla każdego na tej sali. Będę mówić o rzeczach, które albo już przeżyliście, że komuś od razu zadzwoni dzwonek i powie znam to, znam to, przeżyłem to, albo przeżywacie w tej chwili, albo na pewno przeżyjecie i to niekoniecznie w szkole, bo może przeżyjecie za ileś tam lat. Czyli trochę nie dla każdego, a trochę dla każdego. Mam nadzieję, że was to zaciekawi, a też mogę od razu powiedzieć, że jak ktoś dobrze posłucha i sobie z niektórymi, bo nie wiem, czy zdążę w te 20 minut wiele odpowiedzi dać, ale na pewno jak zostaniecie z pewnymi pytaniami, to to są ważne pytania i być może te pytania się przydadzą nie tylko do tego, żeby coś wiedzieć, ale przydadzą się w jakiejś takiej prawdziwej życiowej sytuacji, żeby na przykład coś zdecydować, albo czegoś nie zrobić, albo coś zrobić, tak? Czyli to jest takie bardzo życiowe, mam nadzieję, że będzie. Chociaż opowiem wam nieco o badaniach, ale tylko nieco, ale opowiem też dwie chyba najważniejsze historie, jedne z ważniejszych, które mnie jakoś ukształtowały, które ja przeżyłem. Jedną taką historię mojego spotkania z pewną klasą liceum. To będzie krótka opowieść, ale dla mnie bardzo ważna i bardzo tak wiele pokazująca życiowo. A jedną historię, którą mi opowiadał człowiek, z którym pracowałem w ośrodku wychowawczym, który jest już emerytem, a opowiadał mi historię sprzed, jak był w szkole podstawowej. I ta historia też uważam, że nie zestarzała się. Jest ciągle ważna. No dobrze.
Czyli będę mówić o tym, co to się dzieje, jak jesteśmy świadkami, czyli tymi ludźmi, którzy nie są bezpośrednio zaangażowani, tylko ktoś coś komuś robi, no na przykład tak jak na tym filmie, który oglądaliśmy, ja tu jestem obok, a widzę, że ktoś czegoś doświadcza niedobrego od jednej osoby, od kilku osób i to coś niedobrego nie musi być jakieś ekstremalne. To mogą być na przykład, nie wiem, teksty nieprzyjemne, wcale niekoniecznie wulgarne, może na przykład są bardzo, bardzo elokwentne, ale bardzo celnie w kogoś trafiające. Może robię mu nieprzyjemne żarty, może coś na niego tam piszę w internecie, ale my to widzimy z boku i tu, i tu widzimy z boku. Co z tego, że w internecie zawsze ktoś to prawie ogląda. No dobra. Czy kogoś obchodzą świadkowie? To się wydaje, że to jest takie pytanie jakby może bez sensu trochę? Wcale nie. Słuchajcie, od lat 70. są ludzie, badacze, którzy interesują się tym, jak wygląda przemoc rówieśnicza po to, żeby coś z tym robić, żeby tego było mniej, żeby to nie było tak poważne, żeby pomóc ludziom, którzy tego doświadczają. I wyobraźcie sobie, że jak się zaczęto zajmować pod koniec lat 70., w połowie lat 70. przemocą rówieśniczą, to nikogo nie obchodzili świadkowie. Wszyscy się interesowali tylko tym, kto doświadcza, czyli tą ofiarą tak zwaną, nawet się, czyli osobą doświadczającą przemocy. Czemu się nią interesowali? No bo ona cierpi, bo może sobie coś zrobi, bo może będzie miała długotrwałe konsekwencje nieprzyjemne, no to się nią interesujemy. No i się też oczywiście interesowaliśmy tymi, którzy to robią, czyli interesowaliśmy się sprawcą. Czemu to robi, co go do tego skłania, dlaczego to robi, co trzeba zrobić, żeby przestał to robić. Czyli wszyscy mówili, jak jest przemoc, to jest ten, kto doświadcza i ten, kto robi. A ci inni ludzie? A ci inni ludzie byli właściwie nieważni. To znaczy, oni byli ciągle ważni, ale nikt o tym nie myślał, że oni są ważni i nikt ich nie badał, wiecie jak długo? Z 15 lat. Czyli 15 lat różni badacze to badali i wszyscy się interesowali tylko sprawcami, ofiarami, tak mówiąc z grubsza. A czy powinni się interesować świadkami? Ha, popatrzcie. Pomyślałem, jaki symbol zastosować. No to każdy kojarzy bilard, no to można by powiedzieć, że powiedzmy, że ta czarna kula, prawda, to by była kula, w którą ktoś próbuje uderzyć tą białą. Tak sobie symbolicznie powiedzmy, że ta czarna kula to jest ten doświadczający przemocy, a ta biała kula, tak odwrotnie niż powinniśmy, to jest ten, kto tą przemoc stosuje. No i ktoś powie, a czy te kolorowe kule dookoła mają znaczenie? No mają, nie? Każdy, kto grał w bilarda, wie, że te kule jak będą różnie ułożone i jak ta biała kula na początku nie uderzy w tą czarną, tylko dotknie nawet którejś z tych kul, no to może być różnie. Może być tak, że właśnie jeszcze mocniej dostanie ta czarna, jak się na przykład od tej czwórki odbije ta biała, jednej czy drugiej, ale może być tak, że na przykład w ogóle nie uderzona zostanie ta czarna. Czyli te kule kolorowe mają znaczenie, I śmieszny byłby ktoś, kto by grał w bilarda i by powiedział, mnie tylko interesuje ta biała i czarna kula, te inne to mnie w ogóle nie interesują, bo one są obok, nie? Bo one nie mają znaczenia. I tak samo jest w życiu. Te kolorowe kule mają znaczenie i one mają znaczenie podwójne. Mogą mieć znaczenie dobre, mogą mieć znaczenie złe, ale czy one zawsze są? To pokażę wam wynik, z którym warto zostać w pamięci, bo to jest mocny wynik według mnie. Tu macie 80-90%. Dużo, nie? 9 na 10 sytuacji albo 8 na 10. Co to jest? No właśnie. To jest uśredniony wynik z różnych badań, który mówi, czy ten, kto jest sprawcą, robi to przy innych ludziach. No to w 90% robi to przy innych ludziach. Czyli właściwie prawie nigdy się nie dzieje tak, że ten, kto robi przemoc, to robi to 1 do 1. No to to jest ciekawy wynik. Jak lubicie pokombinować, pomyśleć, to powinniście sobie zadać pytanie, to dlaczego ten sprawca, skoro on ma tylko coś do tej ofiary, chce skrzywdzić ofiarę, to dlaczego on tego nie, to dlaczego on zawsze musi mieć widownię? Dlaczego on zawsze musi mieć ludzi naokoło? Przecież jak chce skrzywdzić ofiarę, nie musi być nikogo. A tak się dzieje ekstremalnie rzadko, nie? No bo skoro tak się dzieje tylko w 10% przypadków, prawie nigdy się tak nie dzieje, nie? To już powinno nam to dodać do myślenia, że my musimy grać jakąś rolę w tej zabawie, nie? Skoro dla tego sprawcy my musimy być, żeby on był tym sprawcą, żeby on coś czynił. Dla tego sprawcy czy dla grupy sprawców. Ale jeszcze coś chcę wam powiedzieć. Zobaczcie. Nie dość, że my oddziaływujemy na tego sprawcę, te kolorowe kule, no bo tak symbolicznie mówię, to my jesteśmy tymi kolorowymi kulami. Ja nieraz byłem w takiej sytuacji, wy też pewnie byliście. Patrzcie, my w jakiś sposób oddziaływujemy na tego sprawcę, na tą białą kulę, ale w jakiś sposób też oddziaływujemy na siebie nawzajem, nie? Przecież te kule też mogą uderzyć o siebie w jakiś sposób i tak dalej, nie? Czyli zobaczcie, tak naprawdę przemoc, jak się dzieje, to to jest sprawa wszystkich. Ona dotyka wszystkie osoby, nie? No bo ktoś mógłby taki, który nie lubi pomyśleć głęboko, powiedzieć, przecież to nie dotyczy tych osób, one są na boku. No ale dotyczy w różnym stopniu, nie? Na przykład ja widzę, to jakieś emocje we mnie wywołuje. Może na przykład się czegoś obawiam, może na przykład mam jakieś dylematy, może się zastanawiam, jak powinienem postąpić, tak? Nawet jak film dobrze oglądaliście, to przecież widzicie, jakie emocje się wiązały z tymi, którzy byli z boku, nie? Przecież tak naprawdę ten film, który oglądaliśmy, był w dużym stopniu o tych ludziach z boku, a nie o tych głównych, którzy to zrobili. I to bardzo ważne, że taki był, bo taki być powinien. No dobra, to patrzcie dalej. Idziemy sobie głębiej. Czy świadkowie są zawsze tacy sami, nie? Czy świadkowie są różni? No właśnie, świadkowie są różni. I my możemy być tymi świadkami różnymi i zależnie od tego, jakimi jesteśmy świadkami, to mogą się wydarzyć różne rzeczy. Ale kiedy o tym rozmawiamy, to chcę zacząć od czegoś dziwnego, bo pewnie myślicie, że ja zacznę mówić, świadek może być dobry, świadek może pomóc, no bo tak się kojarzy, nie? Bądźmy tym świadkiem, co pomoże. A spróbujmy tak ostrzej zacząć. Spróbujmy się zastanowić, czy my możemy zaszkodzić jako świadkowie w tej sytuacji. Wiecie, czy przez to, że my jesteśmy obok i coś zrobimy albo nie zrobimy, To może być gorzej. Ktoś powie, nie no, świadek jest przecież neutralny, obojętny. Co świadek może zaszkodzić? To sprawca szkodzi. No świadek może zaszkodzić. I popatrzcie na te wyniki, które się pojawiają tutaj. Jak się robi badania, takie porządne, nie mam czasu wam powiedzieć jak, ale się pyta, rozmawia, my sami dużo prowadziliśmy takich badań, to się okazuje, że aż co piąta osoba, która obserwuje, to w jakiś sposób wzmacnia sprawcę. A jak można wzmocnić sprawcę? A na różne sposoby. Można się śmiać, jak on coś robi, można, prawda, nie wiem, coś mu zachęcić go jakimś tekstem, można mu po prostu pokazać, że doceniamy, tak, jakiś żart, czy cokolwiek tam robimy. I chcę wam powiedzieć, że to jest właśnie powód, dla których sprawca działa. Sprawca się zawsze rozgląda, co robią te osoby naokoło, tak? Bo widzicie, ktoś powie, sprawcy to chodzi, żeby skrzywdzić ofiarę. Ja rozmawiałem z wieloma sprawcami w życiu i bardzo często argumentacja sprawcy, jak już tak się głębiej nad sobą zastanowi, nie jest taka, że ja chciałem komuś dowalić, tylko jest na przykład taka, że no, ktoś się śmiał, albo wszyscy robili, tak? Albo widziałem, że to bawi innych na przykład, to dlatego to robiłem. Czyli tak naprawdę dla niektórych sprawców przynajmniej, to cierpienie ofiary to jest, wiecie, na 10. miejscu. A na pierwszym miejscu jest to, że inni dają mi aprobatę, nie? Są tacy ludzie, dla których to jest na przykład jedyna forma aprobaty, że wiecie, że ktoś powie, a tutaj, prawda, komuś dołożyłeś i tak dalej, nie? Czyli możemy wzmocnić sprawcę, ale słuchajcie, powiem wam ciekawą rzecz i to jest bardzo ciekawe badanie. Tam macie taki stary artykuł, zobaczcie, ktoś powie, o, już taka staroć, ale to jest ciągle prawdziwy artykuł o rozproszeniu odpowiedzialności. Się wydaje, że jak dużo ludzi widzi, że cię krzywdzą, to dobrze, bo jak masz dużo tych świadków, to oni ci pomogą. Słuchajcie, ci badacze zrobili taki eksperyment, że dali ludzi do takich kapsuł, że byli połączeni ze sobą telefonicznie, tak, że się nie widzieli. Czyli mówili, są kapsuły, ileś tam kapsuł i ci ludzie o czymś dyskutowali. I ci badacze chcieli sprawdzić, co się stanie, czy ktoś pomoże, jak w pewnym momencie jeden taki nagrany mówił, o duszę się, mam astmę i przestawał mówić, nie? I oni sprawdzali, czy ci inni z tych innych kapsuł wybiegną i powiedzą, ej, w tej jednej kapsule zemdlał, pomóżcie, zadzwońcie po pogotowie. I wiecie, co było najciekawsze? Coś, co może was zaskoczyć, ale warto to zapamiętać, bo się nam może to przydać w życiu. Otóż się okazało, że bardzo duży, różny procent ludzi pomagał. Tu macie 82%, 62%, 31%. A wiecie, od czego zależało to, czy ktokolwiek coś zrobił? Od tego, jak oni myśleli, ile osób uczestniczy w tej rozmowie. Jak oni wiedzieli, że tylko ja z nim gadam, czyli jest 1 do 1, to 80% wyskakiwało. Czemu? No bo mówili, nikt inny nie pomoże, nie? Tu nie ma innych ludzi. To 80% pomagało. Ale jak już myśleli, zobaczcie, że są trzy osoby, czyli jest jeszcze jeden i drugi, To już tylko pomagało 60%. Czemu? Bo oni myśleli, nie muszę zrobić, jeszcze ktoś inny jest, to on pewnie coś zrobi. Albo na przykład skoro ten drugi nic nie robi, tak też myśleli, to pewnie nic się nie stało, nie wymaga to interwencji, nie? A wiecie, że jak myśleli, że jest 5 czy 6 osób, to się okazywało, że już tylko co trzecia osoba coś zrobiła? Czyli popatrzcie, jaki paradoks. Warto sobie to uzmysłowić. Jak jesteś na przykład w grupie ludzi, w klasie czy gdzieś i widzisz, że ktoś komuś coś robi, to czym większa jest ta grupa, to my nie jesteśmy inni, nie jesteśmy mądrzejsi niż ci ludzie z tego eksperymentu. My mamy tak samo. To tym mniejsze jest prawdopodobieństwo, że my coś zrobimy. Ale jak wiemy, że taki mechanizm działa, to już możemy się mu przeciwstawić. Bo przecież ci ludzie oczywiście nie analizowali świadomie, no nie, jest dużo ludzi, nikt tak w głowie nie analizował, ale się tak zachowali. Nie? I to dotyczy też nas i gdzieś warto o tym powiedzieć. Ale to jest niesamowity wynik. Popatrzcie, to są nasze badania z dużych badań międzynarodowej młodzieży z 6 krajów, trochę w waszym wieku młodzieży, 13-18 lat. I my pytaliśmy tych młodych ludzi o różne poglądy. To są badania z 6 krajów. Świeże, tam sprzed 2 lat. No i między innymi pytaliśmy ich, czy się zgadzają z takim zdaniem, że zarówno zalajkowanie, jak i udostępnienie jakiegoś posta może mieć negatywny wpływ na innych, nie? Czyli nie, że zrobisz tego posta, nie, że stworzyłeś ten film, tak jak ten bohater z tego filmu stworzył ten film, nie? Ale jesteś tylko tym człowiekiem, który to puścił dalej. Albo jesteś tylko tym człowiekiem, który to skomentował, albo który to zalajkował, nie? No to ktoś powie, no to ty nie jesteś tym sprawcą. No ale zobaczcie, właśnie to jest ciekawe, że tak dużo osób uważa, że nie jesteś. 1/4, to nie jest mało ludzi, 1/4 mówi, że to nieprawda, a 30% mówi, nie jestem pewien. Czyli popatrzcie, jak mała jest nasza refleksyjność. Ponad połowa ludzi w podobnym wieku co mówi? A co tam? Jak ja tego nie stworzyłem, to tutaj ja nie mam udziału, ja to tylko jestem rozpowszechniaczem, ja to tylko puściłem dalej. Ale w gruncie rzeczy, pomyślcie, jak się tak naprawdę zaczynamy być mądrzy, to mówimy, ej, moment, przecież jeżeli ja to puściłem, to to jest właśnie problem tego człowieka, że to wszyscy widzieli. Czemu on wyszedł, ja już nawiązuję do tego filmu, wyszedł do parku i jak na niego tylko ktoś spojrzał, to on nie mógł oddychać. Bo mówił, pewnie tamci widzieli ten film, nie? Czyli zobaczcie, ale połowa ludzi się w ogóle nie czuje sprawcą albo się nad tym nie zastanawia. A to jest w jakiś sposób ktoś sprawcą, nie? Ale popatrzcie, jak dużo jest tych osób. No bardzo dużo, nie? No to popatrzcie dalej. Świadkowie są różni, nie? A jacy są różni? To ja wam teraz powiem, jacy są różni. No mogą być tacy świadkowie, co na przykład trzymają zajączka, żeby sprawca miał łatwiej. Czyli na przykład sami nie robią, ale podjudzają tego sprawcę, podkręcają go, wiecie, prowokują, biją mu brawo, klaszczą i tak dalej, i tak dalej, mówiąc umownie, nie? Mogą być tacy, którzy mówią, to nie jest mój kolega, mam to gdzieś, pakuję się, nie moja sprawa, nie interesuję się tym człowiekiem. Bo jeszcze pół biedy, jak to jest mój kolega, to tam się jakoś zainteresuje, ale jak się z nim nie koleguję, no to nie mój w tym interes, nie? To tego nie robię, tak? No ale mogą być też sprawcy, którzy coś robią pozytywnego, nie?
Aha, tak przy okazji, czy obojętny podkręca sprawcę? Oczywiście, bo wiecie Państwo, co robi obojętny? Obojętny myśli sobie tak. Znaczy, jak ja patrzę na obojętnego, to mówię tak, skoro on nic nie robi, to się nic nie dzieje złego, nie? Bo jakby się coś działo, to ludzie by coś robili, a jak ludzie nic nie robią, to mam dowód, że tu się nic poważnego nie dzieje. No ale my pogadajmy trochę o tych świadkach, co mogą pomóc. Dobra? Pogadajmy o tych świadkach, co mogą pomóc. A czy chcą pomóc? Oczywiście, że chcą pomóc. Popatrzcie na ten wynik, bo on jest bardzo ciekawy. W naszych badaniach myśmy robili wywiady z młodzieżą w takich szkołach, w których się wydarzyła poważna cyberprzemoc. I wiecie co? Rozmawialiśmy ze świadkami i właściwie większość świadków mówiła, mnie to wkurzało, mnie to bolało, jak ja widziałem, co się dzieje, ale jakoś nic nie zrobiłem. Albo inne badania też pokazują, że większość świadków nie podoba się przemoc. Ale teraz ta historia, którą wam obiecałem. Słuchajcie, w pewnej szkole wydarzyła się poważna przemoc. Zostały opublikowane tam materiały chłopaka, który no, trafił do szpitala psychiatrycznego i nauczyciele mi mówią z tej szkoły, słuchaj, przyjdź do nas do szkoły, bo my jesteśmy załamani. Rozmawiamy z ludźmi z tej klasy, gdzie to zostało upublicznione, a wszyscy mówią, że to się nic nie stało, że to żarty, a mówię, my się boimy o tego chłopaka, jak on wróci, jak ta klasa go przyjmie, bo nikogo to nie rusza, co się wydarzyło. Wiecie, mi było strasznie ciężko stanąć przed tą młodzieżą jako człowiekowi z zewnątrz, ale zgodziłem się. Stanąłem przed tą klasą i mówię, co ja będę ich bajerował, nie? Mówię i powiedziałem do nich, słuchajcie, ja chcę z wami pogadać szczerze o takiej sytuacji waszego kolegi, że nauczyciele mają wrażenie, że was to nie ruszyło, a ja chcę was zapytać, jak to jest tak naprawdę. I wtedy stał chłopak, który takim bardzo przekonującym głosem, tak trochę na bezczela powiedział do mnie, wie pan co, tam ci nauczyciele to są jacyś przestarzali, oni nie kumają, że to są żarty, tutaj były żarty, a ci nauczyciele tam robią z igły widły, zamieszanie. Tak w sumie mógł powiedzieć mi jeszcze idź do domu, nie? W gruncie rzeczy. Ale ja zrobiłem coś, co robię w takich sytuacjach. Wyciągnąłem puste pudełko, takie z karteczkami, mówię, niech se każdy z was weźmie po karteczce. Oni wzięli. Mówię, zasłońcie tą karteczkę. Zasłonili. Ja mówię, a teraz tak szczerze, bez pokazywania innym. Jak uważacie, tak jak kolega, bo możecie tak uważać, że się nic nie stało, nie ma problemu i w ogóle tyle szumu o nic, to napiszcie T, że potwierdzacie, tak, kolega ma rację. A jak uważacie odwrotnie, to napiszcie N. I wiecie, puściłem to pudełko, każdy wrzucił, nikt nie wiedział, co kto wrzucił i ja daję takiej dziewczynie do policzenia. I ona tak liczy i robi takie oczy jak sowa wielkie, nie? I ja mówię, a czemu się tak zdziwiłaś? Ona mówi, bo tak dziwnie wyszło. Ja mówię, a jak wyszło? A ona mówi, są 4 kartki z napisem T, a reszta N. Czyli nagle się okazało, że to, co on powiedział, to nikt tego prawie nie popiera. Ale jak on to powiedział, nikt się nie odezwał. Więc ja mówię do nich, to ja mam do was pytanie. Czemu jak kolega to powiedział, to nikt z was tego nie skomentował w żaden sposób, nie? A ci ludzie niektórzy, którzy wrzucili N, mówią, bo ja myślałam, wrzucając N, że tylko mi się to nie podoba, <laughs> no nie? A że całej reszcie się podoba, nie? Albo nie chciałam, żeby on się tam ze mnie gdzieś wyśmiewał. I rzeczywiście badania pokazują, że świadkowie często myślą, że skoro nikt nie reaguje, to tylko mi to nie pasuje. Ja się wygłupię, będą się ze mnie śmiali, może mi tam coś dogadają i tak dalej, nie? Czyli generalnie, słuchajcie, ludziom się nie podoba przemoc.
Ale to nie znaczy, że pomogą. Bardzo często ludzie nie pomogą. Dlaczego? Bo się boją. Na przykład wiecie, jaki jest paradoks, na przykład jak my pracujemy z młodzieżą tak warsztatowo, że na przykład ludzie mówią tak, no co mógłbyś zrobić? No mógłbym się postawić temu sprawcy, powiedzieć mu parę słów do słuchu, temu, kto coś zrobił. Ale się boję, to nic nie robię. A czemu nic nie robisz? Bo nie mam innego pomysłu. Że bardzo często ktoś chciałby pomóc, ale ten pomysł, który ma, jest takim pomysłem, że się boi, nie? No to jak się boisz, a to jest twój jedyny pomysł, no to co mówisz? Chciałbym to zrobić, zrobiłbym to, ale się boję, to nic nie zrobię. A wiecie, że to jest kiepskie myślenie? Zaraz wam powiem dlaczego. Dlatego, że nie doceniamy tego, jak małe rzeczy działają i tu będzie moja druga odpowiedź. KK to są inicjały tego mojego kolegi emeryta <laughs> przestarzałego, tak? Słuchajcie, on pracował całe życie w resocjalizacji, zresztą w takiej placówce, jak ja pracowałem z nieletnimi przestępcami i on mówił mi tak, słuchaj, jak ja byłem młodym człowiekiem, to trochę broiłem i zostałem przeniesiony karnie do innej szkoły. No i przychodzę do tej innej szkoły i tak sobie stoję na korytarzu i mówi, mijają mnie różni ludzie, patrzą na mnie spod byka, ktoś tam się śmieje, ktoś na mnie pokazuje palcem, a ja mam taką myśl, że zaraz zwariuję, że nikt mnie tu nie zapozna, nikt ze mną nie pogada, wiecie, nic się sensownego nie stanie i tak dalej. I on mówi, że nagle przechodzi jakiś gość i po prostu podchodzi do mnie i on mówi, i podaje mu rękę i mówi, jestem Hubert. I ten Hubert mu podał rękę i trzy słowa z nim zamienił. I on mi powiedział teraz jako emeryt, że ja tego Huberta to całe życie pamiętam. A z punktu widzenia Huberta to było tylko podanie ręki, to nie było jakieś heroiczne działanie, wiecie, nie wiadomo co on zrobił i tak dalej. Wiecie, czasami jak ktoś na przykład nie umie się postawić sprawcy, no to wystarczy, że na chwilę usiądzie koło kogoś, kto czegoś doświadczył. Mi się bardzo ta scena podobała, gdzie ta dziewczyna po prostu siedziała koło tego człowieka i nawet mu tam wielkich psychologicznych opowieści nie opowiadała, tak? Ale gdzieś tam z nim posiedziała, gdzieś tam z nim pobyła. I wiecie, co się często dzieje? Ten film bardzo dobrze akurat to pokazuje, bo bardzo często się dzieje tak, że jak ktoś zrobi jeden mały ruch, to nagle ci inni, którzy też byli, mam wątpliwości, czy tu trzeba zadziałać, czy coś zrobić, to robią krok do przodu i robią następny ruch. I tak też było w tym filmie. Wiecie, co mi się w tym filmie podobało? Że on był bardzo realistyczny. On nie był taki przerysowany, tylko bardzo mocno pokazywał pewne rzeczy, które się działy. I chcę was zostawić z ostatnią liczbą, z takim wskaźnikiem 60%. 60% to dużo czy mało, jakbym miał 60% sukcesu wygranej? Bo się okazuje, że jak się robi badania, to 60% to jest uśredniona procent sytuacji, w których jeżeli świadek zadziała, to przemoc ustaje. Taka rówieśnicza. To sobie sami pomyślcie, czy to dużo, czy mało. Z mojego punktu widzenia właśnie nie mówmy, że jesteśmy przeciwko przemocy, moim zdaniem, tylko zróbmy odwrotnie, zróbmy coś, co jest po drugiej stronie. Dziękuję.